Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dzisiaj zapraszam was na kolejny filmik. 5 sekund, bardzo szybko to mówię, słuchajcie.
Ty szybko mówisz, no.
Chciałabym was poinformować, że aktualnie jestem już w aucie, bo byłam bardzo pośpieszona przez członków mojej rodziny i nie zdążyłam nagrać w apartamencie. W związku z tym nagrywam do was początek w aucie. A gdzie jedziemy, dowiecie się zaraz, a więc kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania. Yeah. Widzicie te plecy? Chodzi się na tą siłkę.
Nie denerwuj mnie.
O Jezus. A więc, moi drodzy, sytuacja jest taka, że mamy 10:18 i jedziemy do
No.
Trogiru, do Lidla. I po te karty jedziecie też? Czy to są karty do internetu?
No chcielibyśmy kupić tą kartę do internetu, bo nie mam.
Dlatego, że internet jest, raz go nie ma, a jak się jest rodziną youtuberów, <laughs> bardzo znaną i lubianą, to internet jest nam troszeczkę niezbędny.
I lubianą.
A więc tak, i do drogerii DM, bo tutaj Rossmannów jest dosłownie parę w całej Chorwacji pewnie, więc jest drogeria, a ja nie mam frotek, jak już Wam pewnie powiedziałam.
<laughs>
Jak nie mam frotek, to mój standard funkcjonowania, komfort życia spada o 70% w dół, a więc ja się na pewno nie będę denerwować.
Ulega diabłu.
Nie mogę Wam pokazać mojego outfitu bardziej niż tak, więc później moja mama gdzieś mnie tam może nagra. To jest moja mama.
To jest twój tata.
Zaraz Wam pokażę mojego. Mój tata ma ze mną fita, bo też ma taki kolor bluzki jak ja dzisiaj.
Bardzo, bardzo fajny. Bardzo, bardzo fajny zresztą tata.
Mamy dzisiaj taki sam kolor bluzki mamy dzisiaj, tato.
No, widzisz?
Bardzo fajny tata.
Ubrała się pod...
No.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this summer night.
The summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the
Opowiem wam teraz historię
Przed chwili.
z tym, to jest żeton do wózka, ponieważ moi rodzice stali już chwilę przy wózku i szukali 2 euro w portfelu. I jakaś pani wkładała wózek i nam dała go.
Żetonik, no.
Taki, wiecie, darowany. Tutaj ludzie są zdecydowanie bardziej otwarci i tacy serdeczni, gościnni niż w Polsce.
Serdeczni. Tak.
W Polsce jest marudzenie i patrzenie, żeby wszystkim się nie udało.
A już nie daj Boże pomóc, podać rękę.
Albo pomóc komuś. Nie. Przynajmniej większość jest taka. Ja to nie chcę tutaj wkładać wszystkich do wora, ale
Przynajmniej jest tak, są tacy, co ja ich spotykam,
To jest bardzo, bardzo widoczne i namacalne to, że każdy, kto widzi, że ty sobie z czymś nie radzę, od razu by ci pomógł, nie?
tak.
W tym nieradzeniu, no. Ja mówię thank you, a ona mówi no problem, to jest żeton, nie? Że to żaden problem, przecież u nas żetony to są tak pilnowane.
Tak. Tak zwany DM, czyli chorwacki bardziej Rossmann. Popatrz, jakie tutaj są fajne te, takie duże.
A, ale super, no.
Można sobie pofarbować włosy, jak chcemy.
A, okej.
Duży ten sklep, fajny, taki fajny Rossmann, naprawdę.
Fajnie, no.
O, tutaj mamy Olaplex. Olaplex nie ma u nas w Rossmannie, trzeba zamawiać internetowo. Aha. Tutaj mamy pieski. Ciekawe, czy będzie nasz piesek.
Są i gumki, można kupić sobie gumkę.
Macie pokazane moje zwycięstwo.
Gumę.
Powiem to moim widzom, że ta gumeczka kosztowała 5 euro.
No, powiem.
5 euro.
wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I. Singing from the top of our lungs, dancing by the lakeside. Gonna do it while we're young. In a moment it will all be gone. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night, the summer night, the summer night. Someday we will look back And our hearts will be whole again. I want to remember all that happened to us. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Oh yeah, oh yeah. The summer night, the summer night, oh, the summer night.
Something to buy the but yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah. Set the ba da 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 ba da da. Boy, yeah. Da ya ba ya ba ya. Sunlight that always stays. Dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your cup. Made some dude crack a smile.
No. Cykady.
He asked if I could stay a while.
Śliczne.
I'm living that high life. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro, to and fro.
To mamy taką wodę, ta jest gazowana, ta nie jest gazowana i to jest Coca-Cola Zero. I co jeszcze kupiliśmy w tym? Kupiliśmy jajka, ale mam was strasznie przybliżonych. Kupiliśmy jajka, to jest mleko dla mnie, jakieś dwie mozzarella. Tu są pączki, ale one są z Tomi, one są całe w czekoladzie, a w środku mają bitą śmietanę.
Albo czekoladę, wiesz? Oni wczoraj kupili z czekoladą.
Tutaj wodę. Ale to z posypką są z czekoladą.
Tak?
Tak. Ja wzięłam takie pesto i makaron też, bo żeby było. I w sumie to widzę, że głównie tutaj alkohol widać na tym nagraniu,
No prawda, to jest woda.
<laughs> ale tak też bywa na wakacjach.
I sok.
Patrzcie, jaki fajny chlebek jest. Trz, trz, trz. Widzicie? Mega fantastyczne. A tutaj cukier kupiliśmy też, bo ja mam herbatę moją, ale cukru? Cukru brak.
Nie wzięliśmy.
Back and forth, yeah. Caught some kids dancing in the alleyway. Crazy how the melodies began to play, yeah. Tell me how you feeling when You hear the lyric, yeah.
Cześć moi drodzy, szykujemy się na plaży, w związku z tym przyszłam pokazać Wam, że zmieniłam mój outfit i zostawiłam tą bluzeczkę, też pod spodem mam taki strój kąpielowy, on się tak wiąże ładnie. I zmieniłam sobie spódniczkę, dlatego że dół od tego stroju jest taki neonowy i w sumie fajnie. I do tego dodałam białą torebeczkę taką pufową i białe klapeczki. A więc przeuroczo, przeuroczo. Mam moje srebro. Mówiłam, że nie będę zabierać, a jednak w tym zostałam i tak jakoś wyszło. Mam koka zrobioną gumką nową.
<laughs>
A to jest moja mama.
A w tej torbie mamy wodę, ręczniki, buty do pływania i mgiełkę z Avène, wiecie, taką do ochłodzenia, żeby...
Do włosów?
Mgiełkę do włosów nie.
Usłyszałam z Anwen.
Z Anwen?
Dlatego pomyślałam, że do włosów.
Z Anwen. Ale coś też na A, też na A, dobrze.
Wow! Swag.
My heart's in Stockholm. Now I never wanna go home. I left my heart in Stockholm. Now I never wanna go home. Shut the girl. I brought a girl on my Vespa. She said I already told ya, yeah, yeah. I never dated a black guy. I said you're brown yourself. Let me offer help. Come on inside. Where everybody knows your name, everybody knows your name. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and
Mamy koło godziny 21 i słuchajcie, nie byłam świadoma tego, jak ładnie jest na zewnątrz w nocy. Mamy widoczek. Cześć moi drodzy, to ja, osoba, która aktualnie montuje dla Was tego vloga i chciałabym Was pożegnać, dlatego że oczywiście nie mam pożegnania. A więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do oglądania kolejnych. Mój Instagram i wszystkie informacje są w opisie. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!
ba.